Witajcie w nowej serii, która nie ma nazwy. Możecie sobie wymyślić, co będziecie, jak będziecie chcieli, bo to tak naprawdę nie chcę być niewolnikiem tej serii, nie? Po serii Minecraft według poradnika wysadziłem się. Dobra, i teraz tworzymy nowy świat. To ta absolutna nowość. Powiem nam. Nie wiem, jaka nazwa świata. Może... No takie, fajne, nie? Kreatywny, więcej opcji świata. I spójrzcie, domyślny, super płaski, wielkie biomy i powiększony. Uwaga, tylko do zabawy wymaga mocnego komputera. I to jest prawda, że wymaga mocnego komputera. Wyzwana kod, włącz. Dobra, gotowe. Hops. I stwórz nowy świat. I zaraz wam pokażę, co to będzie. To się musi długo wygenerować, ale warto. Super! I zaraz wam pokażę, co to jest. Patrzcie i podziwiajcie. Oto jest ten świat. Czaderskie, nie? Tylko czasami... O właśnie, coś takiego. Tylko czasami się laguje. To skutkuje czymś takim, nie? Patrzcie. Piękne wodospady. Góry, które nie mają podstaw, ale to nieważne. <laughs> Super, nie? I wiecie co, ja wymyśliłem genialną rzecz, tylko... O, zrespił się jakiś ten... Dobra, wylecimy z takiego... Tylko same jakieś biomy niezbyt przyjazne. Oj, zlagowało się. No widzicie, że wymaga mocnego komputera. O jacie, ale lagi. Dobra. Już się wzięło. Ło, tam jest nieźle. Dobra. Jeju, no weźcie, akurat na takim fajnym biomie nie ma tego. Nie ma mocnych gór. What?
O, jakieś lagi, ale weźcie, co to jest? Uuu, spoko, ty. Ale ciekawe, co to jest. Ale to jest jakiś nowy biom chyba. Ale spoko, tylko że no właśnie gór nie ma. Dobra, polecę gdzieś, gdzie będą góry. Tylko że to może mi zająć trochę czasu. Się lagi są. No, ciekawe, co to może być, kurczaki. Ach, jeju. Naprawdę. Żadnego fajnego. O, jej, o to mi chodziło właśnie. I zobaczcie, co ja zrobię na tym. Zrobimy wioski. To była moja siostra. Ja wpadłem na pomysł, żeby na każdej takiej wyspie zrobić wioskę. I one będą miały masę różnych fajnych porty. W ogóle tutaj. O, ale czaderskie drzewko. Słuchajcie, to jest super, nie? No i patrzcie, i tutaj trochę zrobimy miejsce na wioskę. Patrzcie. Oczywiście takie wioski będą strasznie małe. Nie, no bo takie góry to one nie mają jakiejś wielkiej. Ale można je powiększyć, nie? <laughs> Oczywiście. No bo tutaj mamy kreatywne, możemy robić wszystko, co chcemy i w ogóle. Jest czadersko, słuchajcie. Blok trawy. Tutaj będzie takie. Hops, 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 hops. Zrobię tutaj pierwszy domek. Po to, żeby nam. No i na tym będę sobie teraz w najbliższych dniach grać i budować nowe rzeczy, nie? Pokazywać, odkrywać z wami i tak dalej, nie? Według mnie to jest fajny pomysł. Napiszcie w komentarzach, co o tym myślicie. Okej. No i tutaj sobie zbudujemy port. I patrzcie. Port water! Nie? O, jaki port? Nie ma tutaj żadnej wody. Nie ma wody. Fakt. Ale jest powietrze, więc zbudujemy port z latającymi statkami.
To jest strasznie fajny pomysł, który mi przyszedł do głowy, kiedy czytałem komiks Thorgala. Takie komiksy o takim wikingu, który ma masę czaderskich przygód. Ale taki dla nastolatków raczej. Proszę. Gdzie oni takimi drakarami latającymi pływali. Ale czaderastwo. No patrzcie! Jak się spada, nie? Słuchajcie, no po prostu bosko. Ej, no gdzie to jest? Można się pogubić. Tutaj. O, tutaj, okej. Proszę. I teraz zrobimy... O. Proszę. Bo to będą takie raczej bogate wioski. Okej. Okej, i tutaj... Tak, to będzie taka mała wioska. Tutaj zbuduję latarnię morską i około chyba dwa domki, nie? A tutaj będzie... Okej, i tutaj będzie... Tutaj się będzie skręcać. Proszę. Ale bajkowa kraina, nie? Mi się strasznie podoba. Niestety, ale tutaj pewnie będzie wam strasznie szybko lecieć czas, jak mi leci pewnie. Nie wiadomo, kiedy się zacznie pikać. I będę musiał kończyć taki ten filmik. A to szkoda, bo strasznie chciałem nagrać z tego. Nie? I tak ogólnie wiem, że strasznie, że takie robię strasznie te Krótkie te serie. Albo... O właśnie, już się skończył filmik. No niestety wiem, dużo nie zrobiliśmy. To znaczy tak naprawdę to ja dużo nie zrobiłem. No ja wam pokazałem, że jest coś takiego, wymaga mocnego komputera, bo mi nawet lagowało, a ja mam strasznie mocny komputer. No i wiecie, no i... Pa! Oj.